Skąd się bierze wiara w człowieku? Dlaczego jedni mają wiarę, inni jej nie mają? Od czego to zależy? Co rozumiemy pod pojęciem wiara? O tym dzisiaj w Teologii przy kawie. W ten ostatni odcinek w tym roku, w 2023, jesteśmy przed Sylwestrem, przed Nowym Rokiem. Zawsze to jest taki czas, kiedy dziękujemy i podsumowujemy. Ja bardzo, bardzo dziękuję za pozytywne przyjęcie mojego kanału, za też dobre słowa. No i przede wszystkim za to, że oglądacie i subskrybujecie kanał. To jest dla mnie bardzo ważne i pokazuje mi, że to był dobry pomysł i że to ma sens. Dziękuję też za podpowiedzi dotyczące tematów filmów. Kilka filmów, które się pojawią w najbliższym czasie i między innymi dzisiejszy odcinek, to tematy, które przyszły właśnie czy w komentarzach, czy w indywidualnych rozmowach, czy w jakichś właśnie takich sugestiach od Was. I zachęcam, można mi podsyłać tematy czy problemy, o których chcielibyście posłuchać, bo to chyba będzie właśnie tak najlepiej, kiedy też ta nasza teologia przy kawie będzie taka dwustronna, tak? To znaczy będę jakoś też mogła tutaj poopowiadać o czymś, co Was żywo interesuje. No i podziękowanie również dla tych, którzy już wypili ze mną pierwsze wirtualne kawy. Bardzo dziękuję za wsparcie kanału. Tak, kanał można wspierać przez kupno wirtualnej kawy. Bardzo mi to pomoże w tym, żebym mogła dalej nagrywać odcinki w studiu. Dobrze nam się tu pracuje z Dominikiem i nie chciałabym z tej współpracy rezygnować, dlatego za każde wsparcie kanału będę bardzo, bardzo wdzięczna, a tych, którzy już wypili ze mną wirtualne kawy, gorąco pozdrawiam i dziękuję. To przejdźmy do dzisiejszego tematu. Jak to jest z tą wiarą? Chyba na początek dobrze będzie rozróżnić sobie, co rozumiemy pod pojęciem wiara. Bo mam wrażenie, że kiedy mówimy o wierze, o czymś takim, że ktoś ma wiarę, ktoś nie ma wiary, że jakąś wiarę wyznajemy, to pod tym pojęciem rozumiemy różne rzeczy, różne rzeczy mamy na myśli. Więc co to jest wiara? To zależy. To jest mój ulubiony teologiczny komentarz. Z jednej strony wiara to po prostu relacja, którą mamy z Bogiem, tak najogólniej mówiąc. A z drugiej strony wiara to jest konkretna treść.
tego, kim jest Bóg, jaki ma dla nas plan, co to jest zbawienie, kim my jesteśmy, czym jest Kościół, no, jaka jest perspektywa naszego życia wiecznego. Kiedy mamy przyrzeczenia chrzcielne, kiedy odnawiamy przyrzeczenia chrzcielne, to najczęściej kończą się one słowami: taka jest nasza wiara. No właśnie, taka jest nasza wiara, czyli w takie treści, w takiego Boga, w taki Jego plan wierzymy. I to jest coś, co jest jakoś określone. Od tego, jaka jest ta nasza wiara, czyli w jakiego Boga, którego opisujemy za pomocą słów, wierzymy, zależy to, w jaki sposób praktykujemy. Tak? Jeśli by nasz Bóg był bardzo surowy, niezwykle zazdrosny w takim bardzo negatywnym znaczeniu, a do tego jeszcze wymagałby od nas nieskończonej ilości różnych ofiar, no to nasze życie polegałoby przede wszystkim na tym, żeby bać się Boga i składać Mu ofiary, żebyśmy mogli przetrwać. A ponieważ nasz Bóg jest tym, który nas kocha, który stworzył nas z miłości, umarł za nas, żebyśmy byli zbawieni, no to zupełnie inaczej już wpływa na nasz sposób przeżywania właśnie wiary rozumianej jako relacji z Bogiem. Więc to są pierwsze dwa odniesienia, kiedy mówimy o tym, kiedy mówimy o wierze. Jest też takie odniesienie, taki sposób mówienia o wierze, kiedy mówi się o wierze w aspekcie moralnym. Na przykład można powiedzieć, że ktoś ma wiarę albo ktoś nie ma wiary, w tym znaczeniu, że jego życie albo świadczy o pewnej spójności pomiędzy relacją, treścią a postępowaniem, albo jego życie nie świadczy jest jakiś taki dysonans pomiędzy relacją, treścią a postępowaniem, tak? Ale to jest aspekt taki, można powiedzieć, bardziej moralny, takiego, bardziej w takim znaczeniu, można powiedzieć, że tak jak w liście świętego Jakuba jest powiedziane, że wiara działa przez uczynki, że wiara działa przez miłość, że możemy zobaczyć wiarę po uczynkach, no bo co z tego, że wyznajemy wiarę, skoro jej nie widać w naszym życiu. Więc kiedy właśnie w takim aspekcie moralnym mówimy o tym, że ktoś ma wiarę albo ktoś nie ma wiary, no to właśnie chodzi tutaj przede wszystkim o to świadectwo życia. Czasami uważamy się za osoby wierzące, ale nasze życie tego nie potwierdza, bo na przykład nie potrafimy przebaczać, bo na przykład trudno nam się pojednać z tymi, z którymi jesteśmy pokłóceni, bo na przykład osądzamy innych, bo na przykład, nie wiem, nie mamy miłości do nieprzyjaciół. No i tutaj możemy sobie każdy wymienić swoją listę rzeczy, których nie mamy, których jakoś tam nam brakuje w tym naszym życiu z Bogiem. Natomiast To jest jakby tylko jeden z aspektów wiary, tak? No bo nie można powiedzieć, że w ogóle nie mamy wiary, czyli w ogóle nie mamy relacji z Panem Bogiem, nie mamy wiary w znaczeniu tej treści wiary, że nie wiemy w co, w kogo wierzymy i jak. Nie dorastamy i to jest prawda, zawsze nie dorastamy w tym aspekcie moralnym, to znaczy, że nasze życie nigdy nie jest w 100% takie, by ono świadczyło, że już lepiej nie możemy, tak? Że już lepszego świadectwa wiary dać nie możemy. Zawsze możemy, więc tak naprawdę do końca życia w tym aspekcie moralnym ktoś nam może powiedzieć, no nie masz wiary. Mimo że masz relacje, mimo że wiesz, w co wierzysz, to można powiedzieć, nie masz wiary, no bo twoje życie o tym nie świadczy. Ale też często jest tak, że jednak trochę to nasze życie świadczy, tak? To znaczy zawsze warto uważać na wszelkie skrajności. Trochę świadczy to nasze życie, bo jednak staramy się tą relację z Panem Bogiem przekładać na naszą codzienność i postępować według tego, co On mówi. Natomiast no wiadomo, że zawsze może być lepiej i że zawsze gdzieś nam tego brakuje jeszcze, tej doskonałości w wyznawaniu wiary. Więc o wierze, gdy mówimy, możemy mówić w trzech takich perspektywach. Pierwsza to po prostu relacja z Bogiem, druga to treść wiary, no a trzecie to ten aspekt moralny, że tą naszą wiarę widać w naszym życiu. Najczęściej ten trzeci najbardziej kuleje, no ale mamy co robić dzięki temu. No dobrze, a teraz spróbujmy się zastanowić nad tym, skąd się w człowieku bierze wiara i jak to jest, że jedni wierzą, inni nie wierzą. W dzisiejszym odcinku zostawimy temat osób z innych wyznań chrześcijańskich, innych religii i nieochrzczonych. Wrócimy do tego na pewno i to niedługo. Ale żeby zrobić jakiś tutaj porządek w tych treściach, to nie będę mieszała tych wątków, bo po prostu za dużo by było na jeden odcinek. Zajmijmy się osobami ochrzczonymi w Kościele katolickim. Póki co na razie na tym się zatrzymajmy. I proszę tutaj od razu jakoś nie wchodzić w myślenie, że w innym kościele to jest coś nie tak. I na razie ten temat w ogóle zostawiamy, żeby nie pomieszać wszystkiego. Wiemy bardzo dobrze z naszej codzienności, z praktyki życia, z rozmów z innymi ludźmi, z tego, co widzimy w kościele, że ilość ochrzczonych nie przekłada się automatycznie na ilość osób wierzących i praktykujących. Czy w ogóle to stwierdzenie wierzący i praktykujący ma sens?
To też jest trochę dyskusyjne, ale na razie właśnie skupmy się na tym, że mamy osoby ochrzczone, ale część z nich jest wierząca, a część z nich nie jest wierząca. I ja bardzo często spotykam w różnych dyskusjach i rozmowach takie stwierdzenie, bo ja nie mam łaski wiary, albo ktoś nie ma łaski wiary, tak? I dlatego nie wierzy. No to drodzy Państwo, uwaga, uwaga, powiem coś, co mam nadzieję wszystkim zostanie na wieki wieków. Jeśli jesteś ochrzczony, to masz łaskę wiary. Jeśli jesteś ochrzczony, to na 100% masz tą łaskę wiary. Więc teraz oddychamy głęboko. Czyli to nie jest tak, że Pan Bóg jednym łaskę wiary daje, a innym nie. I że ta odpowiedzialność za wiarę jest zrzucona na Pana Boga, że to Jemu coś nie wyszło, że to On się tutaj gdzieś pomylił. Nie, jeżeli jesteśmy ochrzczeni, to w czasie, to skutkiem sakramentu chrztu jest właśnie wiara, nadzieja i miłość, czyli tak zwane cnoty teologalne, czyli sprawności, które budują naszą relację z Bogiem. Czyli Bóg sam w nas buduje tą relację z Nim, daje nam wszystko, co nam jest potrzebne do zbudowania relacji z Nim i my to mamy. I mamy to na 100%, bo to jest po prostu skutek sakramentu chrztu. No to skoro mamy to na 100%, to można zapytać, to czemu to tak słabo działa, skoro przecież jest tyle osób ochrzczonych, a niewierzących i niepraktykujących, które nie odkryły Boga w swoim życiu, albo które odkryły Boga bardzo późno w swoim życiu. A no właśnie, ponieważ wiara to relacja, a to nie możemy traktować tej łaski sakramentu chrztu, tego, że wiara jest darem, że dostaliśmy ją na chrzcie, tak automatycznie. My nie jesteśmy przez sakrament chrztu zaprogramowani do bycia wierzącymi ludźmi w znaczeniu, nie wiem, tutaj gorliwie będącymi przy Panu Bogu, plus jeszcze dającymi bardzo dobre, bardzo takie wyraźne świadectwo swojego życia. To nie jest zaprogramowanie. Nie da się kogoś zaprogramować na bycie chrześcijaninem, więc łaska wiary nie oznacza automatycznie masową produkcję chrześcijan. I niech to wybrzmi tutaj bardzo mocno.
Myślę, że takim dobrym porównaniem, ja lubię używać tego porównania na zajęciach, więc może niektórym już ono będzie znane, można porównać wiarę i wszystko, co dostajemy w chrzcie, o tym może jeszcze kiedyś, z świetnym samochodem, który mamy zaparkowany w garażu. Mamy do niego kluczyki i nawet ten samochód jest nowy, więc wszystko tam w nim jest jak najbardziej sprawne i do tego ma zatankowany bak do pełna. Więc tylko naprawdę wsiąść i jechać. Tylko jaki jest problem? Czy my jako kierowcy mamy prawo jazdy? I tak można porównać właśnie to, co dostajemy w chrzcie, do tego, jaki jest potem tego skutek w naszym życiu. Mamy wiarę, czyli mamy ten zaparkowany samochód i jesteśmy jego właścicielami, więc nie ma żadnych przeszkód. Tylko pytanie, czy ktoś nas nauczył jeździć i czy ktoś nam pozwolił jeździć. I to jest właśnie problem, dla którego jedni są wierzącymi osobami, w sensie rozwinęli w sobie tą łaskę wiary, a inni z kolei, no niestety, niestety nie. I to nam pokazuje, że do wiary potrzebujemy ludzi, którzy, tak jak przy zdobywaniu prawa jazdy, nauczą nas po prostu jeździć, nauczą nas korzystać z tego daru, nauczą nas tej relacji z Panem Bogiem. Dlatego tak bardzo, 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 bardzo ważne jest to, co się dzieje z nami, gdy jesteśmy małymi dziećmi, gdy jesteśmy wychowywani jeszcze przez naszych rodziców, no bo to oni pierwsi albo nam pokazują Pana Boga, albo nam nie pokazują Pana Boga, albo pokazują nam dobry obraz Pana Boga, albo zły, albo uczą nas modlitwy, albo jej nie uczą. Bardzo ważne są też te komentarze, które słyszymy od naszych rodziców w kontekście naszej wiary. Jeśli to jest straszenie Bogiem, czy jakaś taka duchowość oparta na strachu i lęku, no to my będziemy mieć taki obraz Pana Boga. Jeśli rzeczywiście nasi rodzice przeżywają relację z Panem Bogiem, wiarę, no w sposób taki dojrzały i integralny i w takim nieustannym rozwoju, no to to na dzieci bardzo mocno też wpływa, bo widzą wiarę jako pewnego rodzaju drogę i relację, albo relację w drodze. O, może to będzie lepsze sformułowanie, czyli coś, o co trzeba nieustannie dbać, co trzeba nieustannie pielęgnować. Więc pytanie, co dostaliśmy, jakich nauczycieli prawa jazdy dostaliśmy też na początku swojego życia, ale też nawet jeśli nie dostaliśmy tego od naszych rodziców, to przede wszystkim Kościół jest tym, który nas ma też doprowadzić do tej dojrzałej wiary, do tej dojrzałej relacji z Panem Bogiem. No i jak nas Kościół prowadzi? Prowadzi nas przez to, że słuchamy w nim Słowa Bożego, co kształtuje nasze myślenie o Panu Bogu. Prowadzi nas przez to, że uczy nas modlitwy. Prowadzi nas przez to, że w Kościele mamy wspólnotę, czyli też widzimy innych ludzi, jak oni przeżywają swoją wiarę, jakie oni dają świadectwo. No i prowadzi nas przez to, że na tej drodze wiary umacnia nas sakramentami. I umacnia nas właśnie przez modlitwę całej, całej wspólnoty. Więc każdy ochrzczony ma wiarę na 100%, bo to jest skutek sakramentu chrztu. Ale pytanie, czy potrafi z niej korzystać, czy wszedł na drogę rozwoju tej relacji z Panem Bogiem i czy ma na tej drodze przewodników i wsparcie. Bo najprawdopodobniej wiele osób, które dzisiaj są ochrzczone i niewierzące, albo nie spotkało takich przewodników w swoim życiu, albo po prostu trafiło na bardzo złych przewodników i zrazili się do wiary i w ogóle do relacji z Panem Bogiem. No i jest jeszcze trzeci aspekt, o którym warto pamiętać, gdy mówimy o wierze jako o relacji z Panem Bogiem, a mianowicie każdy ma swój czas. To znaczy są tacy szczęśliwcy, którzy od małego weszli w żywą relację z Panem Bogiem i ich życie jest kontynuacją tego, co się zadziało na początku ich życia. Są tacy, którzy nie mieli niestety tego szczęścia, żeby dostać to już w pierwszych latach życia, ale spotkali w swoim życiu osoby, które pokazały im Boga, spotkali autentycznych świadków, weszli do wspólnoty, przeżyli kurs ewangelizacyjny czy jakieś inne rekolekcje ewangelizacyjne, które pozwoliły im na to, żeby właśnie odkryć, czym jest wiara i wejść na tą drogę relacji z Panem Bogiem. Ale są też tacy, których po prostu Bóg dotknął i uwierzyli w różnych momentach swojego życia. A są i tacy, którzy ciągle jeszcze czekają albo którzy ciągle się jeszcze zmagają z różnymi wątpliwościami dotyczącymi tego, czy Bóg istnieje, czy nie, jak z tą relacją, jak go doświadczyć. No to są też kolejne, to jest też kolejna grupa osób, ale bardzo ważne jest to, żebyśmy pamiętali, że zawsze inicjatywa i to, że w końcu dochodzimy do tej relacji z Panem Bogiem, jest po stronie Boga. To znaczy nie wierzylibyśmy w Niego, gdyby On sam nas do tej relacji nie zaprosił i nie uzdolnił, nie dał nam właśnie Ducha Świętego, który nas uzdalnia do tego, żeby wejść w odpowiedź Mu.
Więc czy tą relację z Panem Bogiem budujemy od najmłodszych lat, czy od młodzieńczych, czy od innego etapu w swoim życiu, albo może jesteśmy jeszcze w poczekalni, czyli w tym momencie, że się zmagamy, to taka jest dynamika po prostu wiary. To znaczy każdy ma swój czas i to, że dzisiaj nie wierzy, nie oznacza, że jako niewierzący umrze, albo że dzisiaj wierzy, nie oznacza, że jako wierzący umrze. Ponieważ wiara jest drogą, wiara jest relacją, to jeśli się w nią świadomie nie wchodzi i jakoś autentycznie nie pielęgnuje, no to bardzo szybko można stracić wiarę. Słyszałam kiedyś o takim doświadczeniu, że jakiś pastor chyba albo ksiądz, nie pamiętam kto, ale w każdym razie ktoś z duchowieństwa chciał zrobić taki eksperyment, że przez rok nie będzie się modlić i nie będzie mieć nic wspólnego z Kościołem, z Bogiem, z Pismem Świętym, nie będzie w ogóle praktykować. I chciał sprawdzić, czy po tym roku będzie dalej wierzący. I okazało się, że nie. Że po roku już był dawno niewierzący i w ogóle nie chciał wrócić. No to bardzo mocno nam pokazuje, że o wiarę, czyli o tą relację trzeba dbać, tak jak o relację między ludźmi. Jeśli nie dbamy, nie rozmawiamy, nie inwestujemy czasu, jeśli nie jest ona w priorytetach naszego życia, to możemy stracić wiarę, w sensie relację z Bogiem, a już tym, która skutkuje też negatywnym, czy właśnie też tym brakiem tego autentycznego świadectwa. Nie chcę, żeby ten odcinek skończył się tak pesymistycznie. Bardziej chciałabym, żeby skończył się nadzieją. Jeśli wśród swoich przyjaciół, znajomych widzimy osoby niewierzące, to po pierwsze zachęcam do tego, żeby nie osądzać i nie denerwować się, że tak jest, a raczej zastanowić się, czy ta osoba miała przewodników, czy miała możliwość rozwinąć ten dar wiary, czy ktoś ją nauczył jeździć tym samochodem. Jeśli miała, a nie skorzystała, co też jest możliwe, to dajmy jej wolność, bądźmy jako ci, którzy chcą nie tylko wierzyć, ale też dawać świadectwo innym i bądźmy dla niej takim wsparciem po prostu tam, gdzie ten człowiek jest. Natomiast my sami cieszmy się z tego, że mamy to szczęście być w relacji z Bogiem i dawać o Nim świadectwo. Po prostu się cieszmy z tego, że już się to w naszym życiu zadziało, że po prostu możemy być osobami wierzącymi. I niech tak nam zostanie. I na kolejny odcinek Teologii przy kawie zapraszam, jak zwykle za tydzień.